Cześć siemanko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku serii Sąsiedzi z Bolusiowa. Dzisiaj jestem sam, jeżeli chodzi o TeamSpeaka i tak dalej, natomiast tutaj na serwerze mamy sobie Józia. Jak widzicie, leci sobie tą główną drogą. Natomiast my dzisiaj zrobimy sobie taką pierwszą akcję, której jeszcze tutaj nie było, czyli że rozrzucanie łoborniczka. Się tak zastanawiałem, co by tutaj robić, żeby wam się też te akcje nie nudziły. Bo my, bo my w sumie tutaj mamy żniwa, kultywację, orki, siewy i tak ciągle, i tak ciągle. Także generalnie w sumie ciągle jakieś nudy. E, natomiast e, dzisiaj właśnie postanowiłem, że sobie tutaj rozrzucimy łoborniczek, tylko poczekajcie, ile my tu jedziemy na godzinę? dziewiętnaście, może troszeczkę dajmy sobie mniej, powiedzmy już te piętnaście, żebyśmy sobie jeździli. E, dobra, chudy mogę sobie dalej wyłączyć. Także tutaj czternaście ton nam się mieści w ten rozrzutnik łoborniczka, troszeczkę tutaj czternastka jest e, generalnie za mała do tego rozrzutnika, natomiast jeżeli chodzi e, o siłę, no to daję sobie spokojnie radę. E, tutaj też za bardzo nie widać tego obornika, także będę musiał sobie tutaj gdzieś na G P S-ie teraz, o, jak teraz się tak przyjrzymy, to po prawej stronie widać. E, generalnie daję sobie tutaj łoborniczek, żeby tego nawozu nie tracić. E, tutaj nam też elegancko krówki, jak widzicie, daję obornik, mam jeszcze trzydzieści dziewięć i pół tony tam na pryzmie, mleczko też już bardzo dobrze tutaj idzie do góry, mamy dwadzieścia krówek, e, także generalnie fajnie tutaj sobie, fajnie się tutaj rozwijamy. Na razie łopa też nie ma, tutaj e, dodaliśmy sobie ostatnio mody tam od chłopaków, my jeszcze musimy sobie tutaj dodać nasze mody, natomiast e, jeszcze musimy tutaj pogadać, a na razie przez tydzień nie gadaliśmy, bo tam w robocie, nie wiem co później z nim się dzieje i tak dalej. Ehm, także tutaj postanowiłem, że nie ma co czekać, też mamy w sobotę, godzina trzynasta. Tutaj wbiłem chwileczkę, chwileczkę troszeczkę tam porobić, bo generalnie czasu nie ma. E, wczoraj, e, jak ja sobie to nagrywam, czyli że tam w piątek e, sobie jeszcze wieczorkiem siadłem, bo po północy wbiłem na kompa, tam pooglądałem sobie live'a u Cyberka, e, później przy okazji jeszcze traskę zrobiłem sobie w Eurotraczka, później tam nagrałem sobie odcineczek właśnie, który wczoraj był z mapki, z mapki Bzura i później sobie, przy, jak się wrzucał mi filmik, no to jeszcze ogarniałem przy okazji serwer pod gry z widzami, bo wczoraj był ten live'ik przedłużony, mam nadzieję przynajmniej, bo jak nagrywam sobie o trzynastej, no to mam nadzieję, że on tutaj ładnie wystartuje. Właściwie te burze zapowiadają, ale różnie to już bywa, teraz dalej gorąc jest tak czy siak, zachmurzenie niby na dworze, ale tak jest mega gorąco. Generalnie troszeczkę daje mi się, wydaje, że troszeczkę za mało ten rozrzutnik, bo tylko na dziewięć metrów, a jest dosyć masywny. Mam tutaj dawkę automatyczną ustawioną. Daję sobie tutaj pod rzepak tak naprawdę ten obornik, bo tutaj było żytko, tak samo tam pole naprzeciwko. Natomiast w tym sezonie Znaczy no w kolejnym sobie będzie tutaj rzepak. Także tam, gdzie miałem sobie żyto na trzech polach, bo jeszcze tam na czternaście koło gospy, no to tam, o chyba mi się ten pomad wyłączył, no to tam będą oborniki. Także na razie sobie tutaj przyjechałem, później najwyżej pojedziemy sobie jeszcze na czternastkę, może tutaj jeszcze jakiś tam lapsik wleci. O, jeszcze ktoś wbija tutaj na serwer, możliwe, że Twelvincjusz i jeszcze sobie wbija, także jak widzicie, coś tutaj chłopaczki będą sobie robić, każdy tutaj z nas z gospy, inni chłopaki na razie też się wbijają. Gracek to już w ogóle praktycznie tu nic nie wbija, nie wiem co to dalej będzie, będziemy musieli chyba coś pogadać. Eee, także Józiu sobie w sumie sam sobie tutaj ciśnie, ale już bardzo dużo tutaj siedzi. Tak samo z Felwikiem, ja tutaj mało wchodzę, bo no, chłopaki sobie ogarniają tutaj ten serwer. Ja jeszcze mam inne serwery, mam tutaj jeszcze gry z widzami, mam jeszcze inne gierki, e, jeszcze serię single mam i tak dalej, także troszeczkę tutaj ogarniania jest. E, natomiast to tutaj rzadko sobie wbijam, e, staram się jak tam mam jakiś czas, natomiast też mi się zawsze tutaj nie chce. E, tutaj po prostu jest taka seria na luziku, ja też tutaj nie chcę jakoś strasznie szybko wszystko robić, e, ponieważ no tutaj mamy sobie dosyć długo grać, e, więc no wiecie jak jest, po prostu nie chcę się na razie tutaj wypalić, na spokojnie się tutaj rozwijamy, e, sprzedamy sobie mm, te wszystkie tutaj e, plony jakie mamy, bo troszeczkę tego mamy, bo jeżeli o to chodzi, mamy szesnaście ton pszenicy, dwadzieścia dwa jęczmieniu, dziesięć rzepaku, e, mamy dużo żyta, bo mamy żyta, e, czekajcie teraz, które to jest żyto? Czy mamy siedemdziesiąt sześć? Wydaje mi się, że to jest żyto, tak, siedemdziesiąt sześć ton mamy żyta, bo naprawdę bardzo dobrze sypało i mamy trzydzieści trzy orkiszu z pola numer dwadzieścia dwa. Także powiem wam, że naprawdę e, troszeczkę kaski będzie, e, także fajnie tutaj na pewno mam w planach wymienić sobie kultywator na pięć metrów, przynajmniej na jakiś większy, bo na razie idzie się zarąbać, bo ostatnio doszły nam te pola. E, tutaj siewnik jakiś kolejny dokupić, myślę, że niedługo też coś z kultywatorem, w sensie, że siewnik z kultywatorem, bo powiem wam, że jest ciekawie dosyć. E, no i tak sobie po prostu to idzie, może tutaj jeszcze dźwięki wam dam e, głosie, żebyście lepiej troszeczkę słyszeli. E, także dzisiaj łoborniczek, tak na spokojnie, zobaczymy co będzie sobie w kolejnym odcineczku. Zapraszam na poprzedni odcinek, bo były żniwa z sąsiadami, także fajny odcinek akurat wypalił, bo sąsiedzi mi tutaj pomogli, zrobiliśmy sobie żniwa we trójkę, także elegancko. W ogóle żniwa jakoś szybko sobie tutaj poszły, Józiu też ma duży e, już kombajn, bo ma ten Fortschritta, o tu proszę bardzo, belka jeszcze się <laughs> znalazła, słomy, nie wiem co ona tu robi, ale spoko, nie wiem czy tam z góry nie spadła od sąsiada. Eee, co tam jeszcze dodatkowego? No ja was zachęcam do zostawienia łapeczki w górę.
Subika z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco. E, live'iki są codziennie, teraz w przyszłym tygodniu będą dziś koło godzinki jedenastej, dwunastej, w poniedziałek zaczniemy sobie z Eurotruckiem. Na razie jeszcze mamy e, sobie, już znaczy mamy aktualizację oficjalną, e, oficjalny update jeden czterdzieści jeden do Eurotrucka, e, także już można spokojnie grać bez żadnej paniki, że będą jakieś bugi, że save'y będą się usuwać na tej właśnie wersji na starych zapisach, bo teraz radzili, żeby tutaj zrobić nowe, osobne zapisy na tą wersję gry. Ja również tak sobie zrobiłem, natomiast teraz już można spokojnie grać sobie na starych. Mm, także w poniedziałek jeszcze będzie Grand Utopia, ponieważ bardzo mi się ta mapka podoba i sobie chcę jeszcze na niej troszeczkę tutaj popykać. E, grałem sobie też troszeczkę poza kamerami tutaj na niej, naprawdę powiem że wam, że naprawdę ta mapka jest elegancka, cudowna, także jeżeli ktoś ma wszystkie D L C mapowe do Eurotrucka, naprawdę polecam wam serdecznie Grand Utopia mapa. Super sprawa, mapa fikcyjno, fikcyjna Francji, ale naprawdę no coś pięknego tam jest, coś pięknego. E, na live'iku troszeczkę widzieliście już ładnych widoczków, ja później sobie tak po prostu brałem losowe trasy, naprawdę też, też jest bardzo ładnie. Jest dosyć sporo landówek, e, gdzieś tam po górach się jeździ i tak dalej, no naprawdę elegancko. E, dobra, tu w ogóle no nie widzę teraz G P S-u, bo wyłączyłem sobie te chudy i troszeczkę jest tak meh. Nie wiem, czy sobie ich nie włączę później. E, natomiast jak widzicie, tu też powoli nam się kończy ten oborniczek, ale fajnie coś nowego. No wiadomo, gnojowicy nam zbyt nie robią. Gnojowice najwyżej tam od kogoś innego sobie weźmiemy, natomiast na razie obornik bardzo fajnie tutaj nam produkują. Troszeczkę ta płyta obornika tam jest lekko zbugowana, no bo to wszystko jest konwert i tak dalej. Natomiast nie jest jeszcze tak źle, powoli już nam się wysypuje przed. E, tam mamy sobie sześćdziesiątkę, natomiast ładowareczkę chcemy sobie tutaj kupić. Także zmiany na pewno w maszynach sobie tutaj zajdą. E, później jak będzie większy ciągnik, no to myślę, że fajnie będzie pasował pod ten rozrzutnik. E, I tak to sobie wygląda, także później sobie przejedziemy jeszcze na to pole, może co ten G P S tak dziwnie łapie, na to pole tam na czternastkę, gdzie mieliśmy łąkę, natomiast ostatnio było żyto, teraz tam sobie weźmiemy rzepak, ja sobie tutaj wbiłem ostatnio i, e, wszystko, wszystko tutaj porozpisywałem na kartce, gdzie co siejemy, popatrzyłem sobie na płodozmian, jak to fajnie wychodzi, także elegancko. No i co? I tutaj nam chyba nie wystarczy tego obornika, nie? Raczej nam nie wystarczy tego obornika na to poletko. Także ja sobie to pole tutaj skończę, e, później poza nagraniem, właśnie mi się tutaj skończyło. A że teraz polecimy, e, ja, mamy tą górkę tam zrobioną, e, że możemy sobie zjeżdżać tam z pola numer siedemnaście, także na spokojnie. Na siedemnaście w ogóle będzie kukurydza, Fajnie tam podozmian na to wychodzi. E, chciałem w ogóle gdzieś marchewkę albo cebulę, ale z tego co pamiętam to chyba na razie e, nigdzie nie będzie. Zaraz sobie tutaj zobaczymy, bo mam tutaj karteczkę, także poczekajcie chwilę, mam tutaj rozpisane. E, będziemy mieć rzepak na trzech polach, tutaj na siedemnastce będzie właśnie kukurydza. Tutaj także jak mi wystarczy obornika, to tutaj również sobie polecimy. Będzie soja i będzie pszenżyto. Także na razie marchewki ani cebuli nie będzie, natomiast no też trzeba mieć osobny kombajn do tego. Natomiast kiedyś myślę, że jak najbardziej będziemy mieć. Tutaj tego pola już nie będziemy mieć. E, tam Józiu by chciał sobie kupić, ja też mam już plany, tylko trzeba pogadać z Jełopem. Tutaj dochody ze szklarni jakieś tam dostajemy, także też fajna sprawa. E, I teraz tak, jakby się tutaj kurczę ustawić, może tam bym sobie wjechał, bo generalnie wcześniej mieliśmy sobie modzika, gdzie tutaj na boki nam wysypywało, jak widzicie tutaj nam wylatuje, ja troszeczkę sobie to już posprzątałem, bo było jeszcze gorzej. Eee, ale no, już nie ma aż takiej jakiejś strasznej tragedii. Dobra, e, wyłączmy sobie, także mamy jeszcze trochę tego obornika, jak widzicie. O Jezu, teraz musimy sobie przejść tutaj dookoła, także to pole będzie takie właśnie na spokojnie, e, gdzieś tam, żebyśmy sobie tutaj bardziej rozbudowali się, tu będzie trzeba wyrównać teren, żeby było prosto, ewentualnie coś później postawić. Tutaj też z F P S, z F P S-ami różnie bywa, tam jak sobie popatrzymy mamy dwadzieścia kilka, a tutaj czterdzieści, także najlepiej gdzieś te pola sobie pójść, e, najlepiej sobie pójść w te pola gdzieś tam dalej. Wiadomo, ja tutaj jeszcze będę musiał sobie coś obliczyć odnośnie pól, ale na spokojnie. Czy tutaj będzie nam to jakoś dosięgało? Uuu, widzę, że tutaj będziemy mieć problem. A może na przykład tutaj opuścić coś? Z której strony? Czy, czy tak nie za bardzo? Chyba nie za bardzo, kurde. Chyba nic nie. Tutaj nic nie możemy. O, jak to kurna jełop załadował? <laughs> Najwyżej będę musiał sobie tutaj... E, wiecie co? Najwyżej będę musiał sobie tutaj jakąś właśnie ładowareczkę czy coś w tym stylu wypożyczyć, bo tutaj jest kaszanka, jak widzicie, kurde. No to będzie ciekawie, będzie naprawdę mega, mega ciekawie. Eee, także wiecie co, nikt tutaj sąsiadów nie widzi, nie, pewnie będą oglądać odcinek, to się trochę będą śmiać. Chyba że tak jakoś nie, to i tak jest wszystko za małe. Dobra, nie wiem jak to Jełop załadował. Eee, także wiecie co, ja tutaj zrobię sobie małą przerwę, ogarnę sobie jakąś ładowareczkę, wypożyczę, zapakuję tutaj ten rozrzutnik i wtedy polecimy sobie na czternastkę, dalej będziemy sobie gadać, także widzimy się po przerwie. Dobra, wiecie co, jesteśmy już dalej. E, ja na chwilę sobie tutaj poładuję. Zobaczcie sobie sami. Wziąłem sobie Kramera. E, ja oczywiście sobie później tutaj wyrównam te pieniążki i tak dalej. Tam trzy tysiące mi kosztowało, tutaj nic nie wypożyczałem jeszcze do, do dodatkowego do niego, bo tutaj mamy sobie tego krokodyla. Także tutaj już na spokojnie, jeszcze Kramer w razie czego ma tutaj e, wysięgnik. O, także na spokojnie tu też nam e, daje radę.
Eee, I co, jak mogliście sobie zobaczyć, tam mamy cały stóg sobie ułożony, jeżeli chodzi o słomę, bo tutaj już tam słomy zaczynało brakować e, do ścielenia, bo też z tego dosyć dużo idzie. E, tam w ogóle mieliśmy, miałem bardzo dużo słomy, bo mieliśmy po pszenicach dwa pola słomy. Nie, przepraszam, nie, e, mieliśmy tak, szóstkę w słomie, czternastkę w słomie, dwudziestkę dwójkę, osiemnastkę, trzydziestkę dwójkę i w sumie i sześćdziesiątkę czwórkę jeszcze, bo siedemdziesiątka był jęczmień jeszcze, pięćdziesiąt dwa była pszenica, ale już dałem sobie spokój, bo też deszcze przyszły. Także to też tak na styk jeszcze udało się skosić. E, zaraz później od razu jeszcze w deszczu zaczęliśmy tutaj sobie prasować i tak dalej, ale udało nam się tutaj pozbierać. Wziąłem od sąsiada tam przyczepę samozbierającą, tutaj zasuwaliśmy sobie na dwie prasy i jakoś to szło, także troszeczkę, o, nawet tutaj chłop przyszedł, e, także troszeczkę generalnie, pewnie chłop coś pisze, ja nic nie będę widział, no ale trudno. E, widziałem, jak jechałem ze sklepu, że on tam orał. Generalnie to... Yy, poczekajcie, co ja tutaj miałem mówić? Aha, jeżeli chodzi o te bele jeszcze, że tutaj pójdzie sobie większość na sprzedaż. Zostawimy sobie troszeczkę, wiadomo, natomiast reszta pójdzie na sprzedaż. Tutaj też Józiu ma bardzo dużo tych bel, tam ma stogi postawione. Jak będzie najlepsza cena, to wtedy będziemy sobie po prostu sprzedawać. Także oborniczka mamy sobie tutaj dużo, także na spokojnie będę mógł sobie tutaj na pola wywozić, no bo po co ciągle z tym nawozem cisnąć, mamy obornik, także trzeba coś nowego w końcu sobie robić. Józiu też ma teraz świnie, chłopaki tutaj e, krowy już mają również twelwiki, także wszyscy mamy zwierzątka, także fajnie już wszyscy sobie tutaj idą z tym koksem. Także spoko loko, zobaczymy, jak to sobie będzie dalej. Także w sumie już takie najważniejsze rzeczy tutaj powiedziałem. Możecie ewentualnie zadawać jakieś tam pytanka, e, może jakieś właśnie Q and A sobie kiedyś zrobimy, może na serii single, bo tam jest większa oglądalność, w ogóle zapraszam serdecznie na nią. Jeżeli ktoś nie widział ostatniego odcinka, to tam troszeczkę gorzej to wypadło. Fajnie byśmy bili sobie trzydzieści łapeczek, bo ostatnio naprawdę wbijamy te trzydzieści łapeczek, troszeczkę nawet więcej, więc jestem mega zadowolony. Eee, I co, ja sobie lecę teraz tam na czternastkę, zrobimy sobie time, timelapsa i w sumie, e, w sumie to tyle, także my się możemy się teraz pożegnać, e, a wy oglądajcie sobie dalej, także dzięki za oglądanie, łapeczka, subik mile widziane, do następnego, cześć, cześć!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above.